Bieszczady, najdziksze góry Polski. Miejsca, gdzie cywilizacja kończy się na granicy lasu, a cisza ma głębię kilku tysięcy lat. To tutaj, wśród mglistych szczytów i niezgłębionych dolin, gdzie wilki wciąż rządzą nocą, a stare szlaki pamiętają jeszcze czasy, gdy przez tę ziemię przechodziły armie i uchodźcy, wydarzyło się coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na te góry. Ostatnie miesiące przyniosły serię relacji, których nie można zignorować. Różni ludzie z różnych części Bieszczad w różnym czasie opowiadają niemal identyczne historie. Historie o czymś, co przebudziło się po latach uśpienia. O znakach, które pojawiły się na skałach. O światłach, które nie mają prawa istnieć. O dźwiękach, które mrożą krew w żyłach. Dziś poznacie świadectwa ludzi, którzy zetknęli się z czymś, co wykracza poza nasze rozumienie rzeczywistości. Ludzi, którzy nigdy wcześniej się nie spotkali, a jednak opisują te same szczegóły, te same symbole, te same lęki. Co obudziło się w Bieszczadach? Dlaczego teraz? I dlaczego wszystkie ślady prowadzą do jednego konkretnego miejsca? Relacja pierwsza. Marek Kowalczyk, przewodnik górski. Nazywam się Marek Kowalczyk. Od 20 lat pracuję jako przewodnik w Bieszczadach. Znam każdy szlak, każdą polankę. Myślałem, że znam też każdy dźwięk, jaki mogą wydać te góry. Myliłem się. To było w październiku ubiegłego roku. Prowadziłem grupę turystów z Warszawy na Tarnicę. Standardowa trasa, nic nowego. Pogoda dopisywała, grupa była w dobrej kondycji, wszystko szło zgodnie z planem, aż dotarliśmy na wysokość około 1300 metrów. Wtedy usłyszeliśmy ten dźwięk. Na początku myślałem, że to wiatr w koronach drzew, ale nie było wiatru. Powietrze było zupełnie nieruchome. Ten dźwięk, jak mam to opisać, jakby ktoś ciągnął metalowym prętem po ogromnej płycie, ale nie metaliczno, lecz organicznie, jakby sama góra jęczała. Grupa zaczęła się niepokoić. Jedna z kobiet powiedziała, że słyszy w tym dźwięku jakieś słowa, w języku, którego nie rozpoznaje. Kazałem wszystkim się zatrzymać i nasłuchiwać. Dźwięk trwał może minutę, może dwie, trudno powiedzieć. Czas jakby się zatrzymał. Kiedy ucichło, zauważyłem coś dziwnego. Ptaki. Nie było żadnych ptaków. W środku dnia, w październiku, kiedy powinny być wszędzie, nie słychać było ani jednego głosu. Kompletna cisza, ale nie kojąca, lecz ciężka, przytłaczająca. Postanowiłem skrócić trasę i zeszliśmy inną drogą. Nie powiedziałem grupie dlaczego, ale ten dźwięk, on szedł za nami. Nie głośno, nie bezpośrednio, ale gdzieś w tle, jakby echo, które nie chce ucichnąć. Każdy z nas to słyszał, choć nikt nie chciał pierwszy o tym mówić.
Kiedy dotarliśmy do schroniska, poprosiłem o rozmowę pod cztery oczy właściciela, Jaśka Nowaka, który mieszka w Bieszczadach od urodzenia. Opowiedziałem mu o tym dźwięku. Jasiek zbladł. Powiedział, że jego dziadek opowiadał mu kiedyś o głosie gór, który pojawia się tylko wtedy, gdy coś się budzi, ale że to były tylko stare bajki. Tej nocy w schronisku sen przyszedł do mnie dopiero nad ranem, ale nie był to spokojny sen. Śniło mi się, że idę znowu tym samym szlakiem, ale góra jest inna, żywa. Czuję pod stopami puls, jakby serce, a na skałach, na tych samych skałach, które znam od lat, widzę wyryte znaki, symbole, których nigdy wcześniej tam nie było. Obudziłem się o świcie z jednym, wyraźnym przekonaniem. Muszę wrócić na to miejsce sam. Wróciłem tydzień później. Tym razem bez grupy. Wędrowałem dokładnie tą samą trasą. Kiedy doszedłem do miejsca, gdzie słyszeliśmy ten dźwięk, zatrzymałem się. Na pierwszym rzut oka wszystko wyglądało normalnie, ale gdy przyjrzałem się uważniej, zauważyłem je. Te znaki. Na pionowej ścianie skalnej na wysokości około 2 metrów wyryte były symbole. Nie przypominały żadnych liter ani cyfr, które znam. Były geometryczne, ale jakby organiczne jednocześnie. Jakby ktoś próbował naśladować kształt korzeni lub żył. Ale to, co mnie przeraziło najbardziej, to fakt, że kamień wokół tych znaków był ciepły. W październiku, na wysokości ponad 1000 metrów, skała była ciepła w dotyku. Zrobiłem zdjęcia telefonem. Kiedy później je przeglądałem, zauważyłem coś jeszcze. W tle, ledwo widoczne, było coś jakby świecące mgła, niebieskawej barwy. Na miejscu jej nie widziałem, a na zdjęciu była wyraźna. Od tamtej pory wracam tam regularnie. Znaki zmieniają się. Nie, nie znikają. Rozrastają się, jak żywy organizm. A ten dźwięk, słyszę go coraz częściej, nie tylko tam, na górze, czasem w nocy, w domu, za oknem. Jakby coś próbowało się ze mną komunikować. Wiem, jak to brzmi, ale nie jestem jedyny. Rozmawiałem z innymi przewodnikami, z leśniczymi. Wszyscy słyszeli ten dźwięk, wszyscy widzieli te znaki. I wszyscy czują to samo, że coś się budzi w tych górach, coś starego, coś, co było tu przed nami i co będzie tu długo po nas. Relacja druga. Anna Wiśniewska, fotografka przyrody. Anna Wiśniewska. Jestem fotografką przyrody. Od 10 lat jeżdżę po całej Polsce, szukając wyjątkowych kadrów. Bieszczady zawsze były moim ulubionym miejscem. Dzikie, nieprzewidywalne, pełne życia. Ale to, co spotkało mnie w marcu tego roku, zmieniło mój sposób postrzegania tych gór. Jechałam sama, jak zwykle. Zaplanowałam sesję wschodu słońca z Połoniny Wetlińskiej.
Dotarłam na miejsce jeszcze w ciemności, około 4:00 nad ranem. Wystawiłam sprzęt i czekałam na pierwszą poświatę. Bieszczady o tej porze to magiczne miejsce. Cisza jest tak głęboka, że słyszysz własny oddech jak grzmot. Ale tej nocy cisza była inna, zbyt kompletna. Zwykle słychać jakieś szelesty, odgłosy zwierząt, szum wiatru. Tej nocy nie było nic. Absolutna pustka dźwiękowa. Około 5:00, gdy niebo zaczęło się rozjaśniać, usłyszałam ten dźwięk. Na początku myślałam, że to jakieś zwierzę, może jeleń w rui, ale to nie było rykiem, to było śpiewem. Tak, śpiewem, choć żadnym głosem, jaki znałam, melodyjnym, ale jednocześnie bolesnymi, jakby ktoś płakał w nieistniejącym języku. Dźwięk dochodził z dołu, z doliny. Włączyłam dyktafon w telefonie i zaczęłam nagrywać. Śpiew trwał może 10 minut. Kiedy ucichł, nastąpiła znowu ta przytłaczająca cisza. Słońce wzeszło punktualnie. Zrobiłam swoje zdjęcia. Były piękne, może najlepsze, jakie kiedykolwiek robiłam w Bieszczadach. Ale gdy później je przeglądałem w domu, zauważyłem coś niepokojącego. Na kilku z nich, szczególnie tych robionych w kierunku doliny, skąd dochodził śpiew, widoczne były dziwne struktury. Nie w ziemi, ale jakby nad ziemią. Niebieskawej, fosforyzującej mgły układające się w geometryczne wzory. Kręgi, spirale, linie łączące się w skomplikowane kształty. Na miejscu niczego takiego nie widziałam, ale na zdjęciach było to wyraźne. Sprawdziłam aparat, obiektyw, wszystko działało normalnie. Te struktury były tam, na obrazie. Niemożliwe do wyjaśnienia. Tydzień później wróciłam na to samo miejsce. Tym razem zabrałam ze sobą profesjonalny sprzęt do nagrywania dźwięku. Chciałam uchwycić ten śpiew, jeśli pojawi się ponownie. Pojawił się. Tej samej nocy, o tej samej porze. Ale tym razem nie tylko słyszałam go. Widziałam też jego źródło. W dolinie, około 200 metrów pode mną, na otwartej polanie był, nie wiem jak to nazwać, świetlisty kształt. Nie miał wyraźnych granic. Zmieniał się, pulsował, jakby oddychał, a z jego wnętrza dochodził ten śpiew. Zrobiłam zdjęcia z najdłuższym obiektywem, jaki miałam, ale gdy później je sprawdzałam, kształt nie był na nich widoczny. Tylko ta fosforyzująca mgła, układająca się w te same geometryczne wzory. Postanowiłam zbliżyć się.
Zostawiłam sprzęt na górze i zeszłam ścieżką do doliny. Im bliżej byłam, tym wyraźniejszy stawał się śpiew, ale również tym bardziej bolesny, jakby każda nuta fizycznie mnie raniła. Dotarłam na polanę. To, co zobaczyłam, nie da się opisać słowami. W samym środku polany, na okrągłym obszarze około 10 metrów średnicy, ziemia była żywa. Poruszała się, jakby pod powierzchnią znajdowało się coś wielkiego, co próbuje się wydostać. A na obrzeżu tego kręgu, na wystających skałach, były wyryte te same znaki, które później widziałam na zdjęciach innych ludzi w internecie. Te same symbole, te same kształty, które przypominały jednocześnie rośliny i jakieś starożytne pisma. Śpiew przerwał się nagle. Kształt zniknął. Pozostałam sama, na polanie, w kompletnej ciszy, ale wiedziałam, że jestem obserwowana. Czułam na sobie wzrok. Nie jednego oka, ale tysięcy. Z każdego drzewa, z każdego krzaka, z samej ziemi. Wróciłam na górę, spakowałam sprzęt i odjechałam, nie oglądając się za siebie. Nagranie, które zrobiłam, trwa 20 minut, ale gdy je odtwarzam, słyszę nie tylko ten śpiew. W tle, ledwo słyszalne, są inne dźwięki, szepty, w języku, którego nie rozpoznaję, a czasami bardzo wyraźnie słyszę swoje własne imię. Nigdy nie wróciłam na to miejsce, ale ono wróciło do mnie, w snach. Każdej nocy widzę tę polanę, te znaki, ten pulsujący kształt, a śpiew, śpiew słyszę już nie tylko we śnie. Czasami, gdy jestem całkowicie sama w ciszy własnego domu, słyszę go za oknem. Jakby coś za mną tęskniło, jakby coś chciało, żebym wróciła. Relacja trzecia. Józef Baran, mieszkaniec wsi Ustrzyki Dolne. Józef Baran, urodziłem się i wychowałem w Ustrzykach Dolnych. Mam 73 lata. Całe życie spędziłem w tych górach. Myślałem, że nic mnie już nie zaskoczy. Myliłem się. Mój dziadek, niech spoczywa w spokoju, opowiadał mi kiedyś o strażnikach gór. Mówiła o tym, że w najstarszych czasach, gdy jeszcze Słowianie tutaj mieszkali, w Bieszczadach znajdowały się miejsca, gdzie ziemia była cienka. Miejsca, przez które tamte rzeczy mogły przechodzić do naszego świata. Nigdy w to nie wierzyłem. Stare babskie gadania, myślałem. Ale to, co zaczęło się dziać od ubiegłego roku, zmienia wszystko. Pierwszą oznaką było zachowanie zwierząt. Jestem myśliwym od 50 lat. Znam te lasy jak własną kieszeń. Ale nigdy nie widziałem, żeby wszystkie zwierzęta naraz zniknęły z jednego obszaru. A tak się stało z lasem na wschód od Ustrzyk. W listopadzie zeszłego roku, podczas polowania, weszliśmy z kolegami w rejon Smereckowca.
Normalnie jest tam pełno dziczyzny, sarny, jelenie, dziki. Tym razem nie było nic. Ani jednego tropu, ani jednego odgłosu. Jakby ktoś przeszedł przez las i wszystkich przepędził. Ale to nie było wszystko. W samym centrum tego martwego lasu znaleźliśmy coś dziwnego. Polankę, której wcześniej tam nie było. Idealnie okrągłą, około 30 metrów średnicy. Ziemia na niej była czarna, nie brunatna jak normalna zięba leśna, czarna jak węgiel i ciepła. Na brzegu tej polany, na wszystkich większych skałach były wyryte znaki. Nigdy wcześniej ich tam nie widziałem, a znam to miejsce od dzieciństwa. Te znaki podobne były do tych, które dziadek rysował mi kiedyś, opowiadając o strażnikach. Mówiła, że to ich pismo, sposób, w jaki oznaczali swoje terytoria. Jeden z moich kolegów, Stasek, dotknął jednej z tych skał. Krzyknął i cofnął rękę. Powiedziała, że skała była gorąca jak piec, ale gdy ja jej dotknąłem, była chłodna. Każdy z nas czuł inną temperaturę. Tej nocy w domu miałem sen, ale to nie był zwykły sen, były to wspomnienia. Nie moje, mojego dziadka. Widziałem przez jego oczy młodego siebie, może dziesięciolatka idącego z własnym dziadkiem, moim pradziadkiem przez te same lasy. W tym śnie mój pradziadek prowadził dziadka do tej samej polany, ale była ona wtedy inna, nie czarna, lecz zielona, pokryta kwiatami, których nigdy wcześniej nie widziałem. A na środku polany stało coś, co wyglądało jak kamienny ołtarz. Pradziadek powiedziała do dziadka: zapamiętaj to miejsce, synu, tutaj śpią starzy. Ale gdy się obudzą, ktoś z rodziny będzie musiał być strażnikiem. Będzie musiał pilnować, żeby nie przeszli do naszego świata na dobre. Obudziłem się z tym zdaniem w głowie i ze świadomością, że teraz to ja jestem tym strażnikiem. Od tamtej pory chodzę na tę polanę regularnie, co tydzień, czasami częściej. Obserwuję zmiany, bo one zachodzą. Czarna ziemia rozszerza się. Powoli, może o centymetr tygodniowo, ale stale. Znaki na skałach stają się głębsze. A czasami, zwłaszcza w pełni księżyca, widzę na polanie cienie, sylwetki wysokich, chudych postaci, które poruszają się wokół niewidzialnego ołtarza. Nie boję się ich. Może powinienem, ale nie. Czuję, że one mnie znają, że czekały na mnie, że jestem częścią czegoś większego, starszego od mojego zrozumienia. Ale jest coś, co mnie niepokoi. Ostatnimi czasy zaczęli przychodzić inni ludzie. Turyści, przewodnicy, fotograficy. Wszyscy opowiadają o dziwnych dźwiękach, światłach, znakach na skałach. Wszyscy mówią o tym, że coś się budzi w górach. Mają rację, coś się budzi, ale nie coś, ktoś.
Starzy wracają i ja jako jedyny wiem, co to oznacza. Moja rodzina strzeże tego miejsca od pokoleń nie bez powodu. To nie jest tylko lokalna legenda, to prawdziwe niebezpieczeństwo. Dziadek mówiła mi, że gdy starzy się przebudzą na dobre, zaczną oznaczać swój powrót. Znajda się ludzie, którzy będą widzieć ich znaki, słyszeć ich głosy, będą nimi kierować, zwabią ich do miejsc mocy. A gdy zbierze się ich wystarczająco dużo, nie dokończę tego. Nie wolno mi. To część przysięgi mojej rodziny. Mogę tylko ostrzegać i prosić. Jeśli ktokolwiek, kto to słucha, widział te znaki, słyszał te dźwięki, nie wracajcie tam, nie badajcie tego, nie próbujcie zrozumieć. Niektóre rzeczy powinny pozostać pochowane. Trzy różne osoby, trzy różne miejsca w Bieszczadach, te same symbole, te same dźwięki, te same doświadczenia, ale jest jeszcze jeden element łączący tę historię. Element, o którym świadkowie dowiedział się dopiero po tym, jak opowiedzieli swoje historie. W lutym tego roku, podczas prac przy rozbudowie szlaku turystycznego w okolicach Smereckowca, robotnicy natrafili na coś niezwykłego. Na głębokości 2 metrów, w miejscu, gdzie nie powinno być żadnych ludzkich artefaktów, znaleźli metalowy przedmiot. Przedmiot o nieregularnym kształcie, wykonany z metalu, którego skład nie udało się dokładnie określić. Zawiera pierwiastki znane nauce, ale w proporcjach, które nie występują naturalnie na Ziemi. Jest ciepły w dotyku, bez względu na temperaturę otoczenia. Na jego powierzchni wyryte są symbole, te same symbole, które widzieli Marek, Anna i Józef. Te same znaki, które pojawiają się na skałach w różnych częściach Bieszczad. Przedmiot został przewieziony do laboratorium w Krakowie. Badania trwają, ale wstępne wyniki są niepokojące. Metal wykazuje właściwości magnetyczne, ale tylko w określonych fazach księżyca. Emituje słabe pole elektromagnetyczne, które nasila się po zmroku. A najdziwniejsze, gdy jest wystawiony na bezpośrednie światło słońca, wydaje dźwięki. Te same dźwięki, które słyszeli świadkowie. Jeden z naukowców, profesor Andrzej Kowalski z Uniwersytetu Jagiellońskiego, zgodził się na krótki komentarz. To, co mamy przed sobą, nie pasuje do żadnej znanej nam kategorii artefaktów. Wiek przedmiotu szacujemy na minimum 1000 lat, ale jego właściwości sugerują technologię, której nie rozumiemy. Najbardziej niepokojące jest to, że od momentu, gdy rozpoczęliśmy badania, podobne przedmioty zaczęły być znajdowane w całych Bieszczadach, jakby ten pierwszy był sygnałem.
Marek nadal prowadzi grupy turystyczne, ale unika trasy, gdzie po raz pierwszy usłyszał ten dźwięk. Mówi, że znaki na skałach rozrosły się tak bardzo, iż całą ścianę skalną pokrywa teraz tajemniczy wzór. Anna nigdy nie wróciła do fotografowania w Bieszczadach. Przeprowadziła się do Krakowa, ale śpiew nadal słyszy. Zwłaszcza w pełni księżyca. Józef wykonuje swoją powinność strażnika, ale przyznaje, że staje się coraz trudniejsza. Polana rozszerza się. Cienie stają się coraz bardziej wyraźne. A inne osoby zgłaszają podobne doświadczenia z coraz to nowych miejsc w górach. Czy to przypadek, że wszystkie te zjawiska nasiliły się akurat teraz? Czy to zbieg okoliczności, że metalowy artefakt został znaleziony dokładnie wtedy, gdy ludzie zaczęli masowo zgłaszać spotkania z niewyjaśnionymi zjawiskami? A może rzeczywiście, jak twierdzi Józef, coś starożytnego budzi się w Bieszczadach? Coś, co było tu przed nami i co teraz powraca, aby odzyskać swoje terytoria? Znaki na skałach pojawiają się w coraz to nowych miejscach. Metalowe przedmioty znajduje się coraz częściej, a liczba świadków tajemniczych zjawisk rośnie z każdym tygodniem. Co dzieje się w Bieszczadach? Dlaczego akurat teraz? I czy jesteśmy przygotowani na to, co może nadejść? Jeśli ten materiał wzbudził wasze zainteresowanie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. To motywuje mnie do dalszego badania tajemniczych zjawisk w Polsce. A jeśli mieliście podobne doświadczenia, niekoniecznie w Bieszczadach, ale w jakichkolwiek polskich górach, lasach czy na terenach odludnych, piszcie w komentarzach. Wasze historie mogą być kluczem do zrozumienia tego, co się dzieje. Nie zlekceważajcie żadnych detali. Każdy dźwięk, każdy znak, każde światło może być ważne. Może razem uda nam się złożyć całą układankę i zrozumieć, z czym mamy do czynienia. Pamiętajcie, nie jesteście sami. Jeśli widzieliście te znaki, jeśli słyszeliście te dźwięki, jeśli czuliście, że jesteście obserwowani w lesie, jest was więcej, znacznie więcej niż moglibyście się spodziewać. Ale zanim podejmiecie decyzję o podzieleniu się swoimi historiami, zastanówcie się nad jedną rzeczą. Wszyscy świadkowie, z którymi rozmawiałem, mówili o tym samym uczuciu, że coś ich obserwuje, że coś je śledzi, że odkąd opowiedzieli o swoich doświadczeniach, zjawiska się nasiliły. Marek słyszy dźwięki częściej. Anna przesłuchuje śpiew nawet w dzień. Józef widzi coraz więcej cieni na polanie. Może niektóre historie nie powinny być opowiadane.
Może niektóre tajemnice lepiej zachować dla siebie, ale z drugiej strony, jeśli rzeczywiście coś się budzi w polskich górach, czy nie powinniśmy o tym wiedzieć? Czy nie powinniśmy być przygotowani? Te pytania pozostawiam wam. Wraz z ostatnim ostrzeżeniem od Józefa, którego przekazał mi tuż przed zakończeniem wywiadu. Jeśli ktoś zdecyduje się sprawdzić te miejsca na własne oczy, niech pamięta jedno. Starzy potrafią czekać, potrafią być cierpliwi, ale gdy się już przebudzą na dobre, mogą nie pozwolić odejść tym, którzy za bardzo się zbliżyli do ich sekretów. Może to już się dzieje. Może wszyscy ci ludzie, którzy zgłaszają podobne doświadczenia, zostali już wybrani. A może to dopiero początek. Początek czegoś, co na zawsze zmieni nasze postrzeganie polskich gór. Do zobaczenia w kolejnym filmie, o ile oczywiście będzie kolejny.